Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Krzysiekwer, a to już pięćdziesiąty szósty odcinek z gry Gothic dwa Noc Kruka. Dzisiaj udajemy się do Kruka. Przechodzimy przez te drzwi i tu chyba już nas czeka finałowa walka. Będzie ciężko, bo Kruk jest potężny. Znaczy potężny jak potężny, ma miecz potężny. Dobra, ale z nim musimy pogadać. Chyba pogadać, tak mi się wydaje. Tu coś jest? Nic w pobliżu tutaj nie widzę. Żeby były jakieś tabliczki czy cokolwiek. Tylko dupni kamienni strażnicy. Z nimi nie będziemy walczyć. Dobra, na pewno... Na pewno zapisujemy. Tu jest Kruk. Jako pięćdziesiąty szósty odcinek. Nie będziemy przecież przechodzić tego kawałka znowu. Stańmy sobie tutaj.
Hej! Patrzcie, kto przyszedł! Mój mistrz ostrzegał, że Innos przyśle swoje sługi. Jednak nie spodziewałem się ciebie tak szybko. No, skoro byłeś taki szybki, zadbam o...
Zaprzedałeś duszę Beliarowi.
To był dobry układ. Będę dowodził jego armiami. A co z tobą? Jaka jest cena za twoją duszę?
Robię tylko to, co trzeba zrobić.
<laughs> Posłuchajcie go! Innos przysłał nam pokornego sługę! <laughs>
Dobra.
Dobra, dość
Uciekamy na razie. Trzeba przywołać. Dobra, jeszcze trochę ucieknijmy. Szkielet! Dobra, jeszcze jeden niech idzie. O kurde, z krukiem będzie ciężko. Jest! Udało się, mam nadzieję, że film widzicie.
Udało się, tak jest. Szybko nawet pokonałem kruka. pięćset doświadczenia. Szpon Beliara, o to chodzi. Miecz, wszystkie. Wszystkie tabliczki. Idealnie, idealnie. Kruk pokonany. Panowie, panie. I nawet dużo mi nie zadawał obrażeń. I to jest, to jest w tym dobre. Dobra. To teraz mamy się udać do pierwszych drzwi. I wychodzimy z tej świątyni. Udało się. Kruk po tylu odcinkach pokonany. Nic nam innego nie pozostało, tylko tu do portalu. Czy coś jest? Nie ma. Do portalu iść. Pogadać z Sorusem. Na pewno zapiszmy.
Hej! Udało mi się. Kruka już nie ma.
To będzie nauczka dla Beliara. Ruszasz dalej?
Moje zadanie w dolinie zostało wykonane. Odpocznę kilka dni.
<laughs> Tak, ciągle w drodze, co?
No ba.
Bezpiecznej podróży.
Kto wie, może jeszcze kiedyś się spotkamy.
Kto wie, spotkasz na swojej drodze jeszcze wiele bram i łuków, a przy jednym z nich znajdziesz mnie.
Dobra, mm, wiem chyba, że gdzie cię znajdę, ale... Teraz udajemy się do magów, do Saturasa. Saturas pewnie tu stoi. A patrzcie panowie, a tu stoi.
Trzęsienia ziemi ustały, a ty wciąż żyjesz. Twoja misja powiodła się?
Tak, Kruk nie żyje.
A więc wszystko się skończyło. Dzięki Adanosowi. Dobrze zrobiłeś, mój synu. Jesteśmy twoimi dłużnikami. Odebrałeś sługom zła potężną broń i przywróciłeś równowagę w tej części świata. Kiedy trzęsienia ziemi ustały, ustaliliśmy, co trzeba zrobić w następnej kolejności. Zdobądź szpon Beliara. Ta broń jest tobie przeznaczona. W twoich rękach powinna stać się naszym potężnym sprzymierzeńcem. Używaj jej mądrze, synu. Niech Adanos ci pomoże. My zostaniemy tutaj i postaramy się, aby świątynia odzyskała dawny blask. Tylko Myksir wyruszył do Khorinis, aby wesprzeć Watrasa. Watras zbyt długo był sam w mieście.
Zabrałem szpon Beliara.
Szpon Beliara to wyjątkowa broń. Ma swoją duszę i własną wolę. Ty, właściciel tej potężnej broni, jesteś jej panem. Broń jest teraz częścią ciebie i dostosuje się do twoich umiejętności, ale nie zrobi tego z własnej woli. Jedynie sam Beliar może zmusić ją, by ci służyła.
Co mogę zrobić z tą bronią?
To zależy od ciebie. Zdobyłeś ją i jesteś teraz jej panem. Mogę ci jednak służyć, albo przekażesz ją mnie, a ja upewnię się, że nie spowoduje więcej szkód. Albo przyswoisz sobie jej moc i będziesz używać miecza do walki.
Dlaczego Beliar miałby mi pomóc?
Tylko modlitwa może go przekonać. Ale uważaj, Beliar, jeśli go rozwścieczysz, odczujesz na sobie jego furię.
Rozumiem. Nie mógłbyś przechować broni?
Jeśli mi ją oddasz, sprawię, że nie będzie można jej użyć. Nigdy więcej nie zostanie wykorzystana do złych celów. Więc dokładnie...
Jeśli chodzi o relikty, a to możecie wykorzystać?
Wygląda nieźle. Gdzie to znalazłeś?
Ta część leżała w wielkim budynku w kanionie.
To była biblioteka tego pradawnego ludu. Najwyraźniej jest to tablica uczonych. Większość pism, które znaleźliśmy, jest autorstwa przywódcy kasty uczonych. Co dziwne, nie zostawił swojego imienia na żadnym z pism. Weź to złoto jako swe wynagrodzenie. Mamy już wszystkie potrzeby.
Dobra.
Niech cię
Eee, ech, trochę mam, nie mamy tutaj łuku żadnego na, sie-, na sobie. Dobra, ten łuk i no moja broń. Miecz mistrzowski. A gdzie jest ten? E, szpon Beliara. Tutaj. Broń dwuręczna, nie. Dobra, lecimy teraz ym, do kanionu. Tak, do kanionu polecimy. Tam wykonajmy swoją misję. Czyli tam, gdzie chciałem iść po prostu. Żeby Bel, żeby ten e, szpon był potężny, e, trzeba go pobłogosławić. Mm, w-, tam, gdzie ma Beliar swój posąg. A Beliar swój posąg ma, e, już wam tu pokażę, po drodze żeśmy szli, tu przy kanionie, przy tej wielkiej świątyni. On tam miał na pewno swój posąg.
I tam, tam też to zrobimy. I szpon Beliara przynajmniej e, coś nam da. Mam nadzieję, że będę mógł z nim chodzić. Zobaczymy, jakie obrażenia. Jak widzieliście, dodatkowe obrażenia zadawał właśnie z takiego czaru jakby, rzucanego na nas. Tak, no z krukiem walczyliśmy, czasami dostaliśmy takim piorunem. I ten e, oto czar się dużo przyda. Tak mi się przynajmniej wydaje. Zobaczymy. Na razie musimy go przerobić. O, jeszcze kawałek. Wszystko się tak później pojawia. Mam nadzieję, że w Khorinis tego problemu nie będzie. Tu widziałem to od Beliara. Tak jest. Posąg Beliara. Zdrowie minus trzydzieści pięć. A to na stałe, czy tylko tak skasował? Na stałe, szkoda. Gdzie jest ten szpon? A, jest to broń jednoręczna, czyli świetnie. Obrażenia dziewięćdziesiąt sześć. Szansa na dodatkowe obrażenia dwadzieścia cztery. Ale według mnie jest lepsza. Zobaczymy, wypróbujemy ją. E, niby słabsza od... Chociaż w sumie porównywalna do mistrzowskiego miecza. Zapiszmy i wejdźmy do tej świątyni. Mimo że misję z tą świątynią już wykonaliśmy. E, ale tu jest przecież doświadczenie do zebrania. Panie, to trzeba... Trzeba tego potwora wykończyć. No! Panowie! I ognist...
Nie ma czego Niczego tu nie znajdę.
Ognisty demon padł. Tak, trzeba było tu przyjść. Tablice. Tablice tu były. I one się przydadzą, bo... Aj, raz, dwa, raz. Ojejciu, sporo tego otwierania. Ale przynajmniej tam kamienne tablice mamy. I jak widzicie, ten szpon jest lepszy, według mnie. Jeszcze te dodatkowe obrażenia jak zadał, jak buchnął tym. Szkoda tylko, że życie nam odebrał za pobłogosławienie tego miecza, no ale trudno.
Dobra. I pewnie zbroję muszę zmienić. Ale to jeszcze nie teraz w sumie. Tablicę czytajmy. Tablica życia trzy. piętnaście punktów trafień i siły tu jest też trzy. Czyli sześć siły. Już dziewięćdziesiąt siedem siły, świetnie. Dobra, zapisujemy i lecimy dalej tę świątynię przeszukiwać. Pierwsze wydaje mi się iść tutaj. Dobra, zapisujemy. Na pewno jeszcze mamy tutaj sporo misji, ale to tylko wam pokażę. W tym odcinku będzie na pewno pokazana ta świątynia. A co więcej, to się okaże. Coś tu będzie w ogóle? Jest, kolejny. No! Bigo! Pięknie! A, świetnie. Z drugiej strony go trzeba obejść. Czemu on jest taki wolny z tym Beliarem? Muszę tą broń jednoręczną jeszcze... No, drzwi otwieraj. Muszę się jeszcze jej poduczyć. Na pewno chodźmy od tej strony. Ej! No! Dobrze! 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 Padł.
Niczego tu nie znajdę.
Kamienny strażnik to stara moneta. Dobra, mikstury tu jakieś są. A oprócz ziół leczniczych, na pewno przy-, trzeba wyczyścić całe... całość. No powiem wam, że to, co tu znajduję, to, to trzeba było tu przyjść. Pełno tablic. Więc dobrze, że tu przyszliśmy, a wy przynajmniej się dowiecie, co tutaj należy, co tu się znajduje. Kolejne tablice trzeba na pewno przeczytać. Dobra, ulecz się do końca. Kolejna tablica i ona jest kuszników trzy. Posługiwanie się kuszą aż sześć mi wpadło. pięćdziesiąty szósty odcineczek, dobra. Dobra, popatrzcie mi ma... A nie mapę, co ja robię? Czemu mapę? Ja chciałem tutaj. Broń... A czemu broń jednoręczna jest zielony? Jak był mistrzowski. Ciekawe czemu. Ale mniejsza o to.
Idziemy dalej. Do tamtej komnaty. Na pewno tu jeszcze jest sporo expa do zdobycia, więc tego nie odpuszczę. Golemy i to bagna, ale to jest tylko łażenie tam i z powrotem, więc... Więc wybaczcie, ale... O, doświadczenie wpadło, setka. Wybaczcie, ale to chyba nie jest wam potrzebne do oglądania. Tak mi się przynajmniej wydaje. Stara kamienna tablica, no. Z tej tablicy nic nie ma, no ale trudno. Pulpit. Jest kolejna setka doświadczenia za samo czytanie. Tutaj nic nie ma. Nie ma, czyli dobra, wracamy się i idziemy w drugą stronę. Bo tu były jeszcze jedne drzwiczki. Tam, teraz tam, dobra. Szkoda, że to nie znika to ciało, bo ono trochę tak... Teraz się... Teraz się zastanawiałem, czy wchodzić tam, czy nie. Już widzę kolejnego, którego trzeba pokonać. Dobra. Dobrze. I ładnie, ładnie. Dobrze. I zaś końcówka była życia.
Nic tu nie ma.
Ale dobra, to są miksturki. Niestety ci ogniści są mocni. Pulpit, no wchodź na ten pulpit. Jest to doświadczenia. Nie będę, nie będziemy tego czytać, bo to, to jest niewarte według mnie. Łuczników, tam jedna tablica, trójka. A mówiłem, że tu jest mało kamiennych tablic. Mówiłem. Stare monety w tych strażnikach są. Żółta kamienna tablica. I to jest ta kamienna tablica, którą powinniśmy oddać e, Saturasowi. Ale wszystkie kamienne tablice były e, przy kruku, więc mogliśmy te relikty bez problemu oddać. Pewnie było więcej doświadczenia, jakby ci kamienni strażnicy, strażnicy żyli. Ale dobra, tą, tą świątynię całą przeszukaliśmy. Jest cała wyczyszczona. Na pewno teraz nas czeka tak. Wyleczenie się, ale to już będzie ze spaniem. Odczytanie tej tablicy. Łuczników, łuczników. Gdzie jest ta tablica łuczników?
Posługiwanie się łukiem sześć. dwadzieścia osiem procent. Dobra, to teraz udaniemy się... A w sumie tu jest łóżko do przespania się, to tu się prześpię. Nie wiem jak z czasem, nie wiem, o której dokładnie zacząłem nagrywać i to jest e, minus. Ale myślę, że jeszcze trzeba się udać do magów. Do ranka odpoczęliśmy. Słychać jakieś chrząszcze, czy nie wiadomo co to jest. Czy pasikoniki. Nie wiadomo co tu lata. Chyba że to nie jest w grze, ha, tu coś mi po pokoju lata, no ale to taki szczegół. Dobra, mm, to na pewno do portalu się udaje. I udam się na bagna, ale to już raczej już będę wszystko samemu robił. Wyczyszczę tą e, stronę i spotkamy się przed portalem, tak też myślę. Porobię tę misję tutaj, w co resztę zostało. Mamy czternaście punktów nauki, dwudziesty pierwszy poziom. O, co ma być, to będzie. Siły nawet, nawet coś jest. No ale nie ma co narzekać, jest dobrze, jest dobrze, udało się tą e, całą dolinę przejść. I o to chodziło. Tu chyba był ten. A zbierzmy to bagienne ziele. Bo nie pamiętam, trzeba sprawdzić, co mi potrzebne było do tych tego całego młota low, czy jak to się tam nazywa. Dobra, to w tym odcinku będzie to wszystko. Jeżeli odcinek będzie krót, krótszy, to wybaczcie mi, bo nie zwróciłem uwagi na czas. Jeżeli dłuższy, to chyba z plusem dla was. Jeżeli odcinek się podobał, nie zapomnijcie dać łapki w górę, to bardzo motywuje do dalszego działania. Zapraszam także do subskrypcji kanału oraz odwiedzania mojego fanpage'a na Facebooku. A teraz, trzymcie się, cześć!